To nigdy nie powtórzy się. Nie będę ciebie szukał w niej, nie blokuj, kiedy chciałbym przejść. Nie będzie dzisiaj zdjęć. To nigdy nie powtórzy się. Bardziej siebie niż to słyszałam, no jeszcze nie.
Dobra, Później zmniejszymy.
To za głośno. Dobra, okej. Mhm.
Musimy teraz... Okej, chodź Wiktoria. Na razie zostaw ten keyboard. Wyłączyłaś go? Tak. Chodź, chodź tu, Wiki.
To była pani Bycz, tak?
To była pani Byczka, teraz pani Krela. Wiesz co, ja tylko zdejmę.
Tak, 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 hej, hej, hej. Hej, hej, hej. He, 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 he. Tutaj, pięknie, raz. Nic, nie dostałem innego. To są wszystkie, które dostałem od Oli. To są wszystkie, które dostałem od Oli.
Czy skrót to jest?
Tak.
Dobra.
Witaj, nieznajomy, pytanie do ciebie mam. Czy zdążę jeszcze wrócić? Drogi dawno już zasypał czas. Za oknem cisza, najcichsza jaką znam. Taka przed burzą, co zrywa dach. Witaj, nieznajomy, nawet nie wiem, jak na imię masz. Patrzę na ciebie i myślę, czy to ja za kilka lat. Za oknem szarość wchodzi w czerń. Ty wciąż nie mówisz do mnie nic.